Prawidłowo, mamy coś do zrobienia. M J. Prace konserwacyjne. Tam idzie człowiek! A ja gadałam tylko z robotami. Szybko zgrywaj jakiegoś royalistę. No pewnie, mała. Jest okej, Jay. O, a kogoś przyprowadziłeś za sobą. O, N. Ty, ty, tak, mamo. Przepraszam, mamo. Ach, Jay, na maszyny przemysłowe, pomóż nam. Syn, jeśli ten mały lokaj umrze przez siebie, to zobaczysz. To chcę płatnego urlopu, żeby uczestniczyć w związkowych negocjacjach. Jak myślisz, jak zamordujemy małego robota, Jay? A? Syn zmasakruje całą galę. Cofnąć się, to jest morderstwo obywateli. Tylko sprawdzam. Chodźmy.